Siemaneczko, z tej strony Lukas, w następnym odcinku na kanale z G4. Oczywiście z moim kodzikiem promocyjnym Lukas macie 5% bonusu do wpłaty i skrzyneczkę Milspec na start. To jest Restricted. Przejdziemy sobie do Milspeka, otworzymy go oczywiście, zobaczymy, jak dzisiaj dopisuje szczęście, ale miałem szybki tryb odpalony. No i się opłacało. Glock, Palik Bansera, Field Tested za 2,36. To jest ciekawe. Wydawało mi się, że ten skin jest tańszy. Gdzie on jest? Teraz moja ślepota się wykaże. Jest tutaj. Ej, dam sobie rękę uciąć, że jakoś tydzień temu on był za złoty 60, nie? Albo 70. A teraz już jest za 2,36. Okej. Ciekawe, ciekawe to. No dobra. Także bardzo fajnie oddało. Otworzymy sobie też oczywiście dzienną skrzyneczkę <clears throat> szóstego poziomu. Z głosem u mnie już lepiej, ale jeszcze nie jest idealnie. Ale już jesteśmy na dobrej drodze, żeby wrócić do pełni sprawności. Zetka za 2 zł wypadła całkiem spoko. Otworzymy sobie jeszcze skrzynkę za wbijanie poziomu brązową. Dostamy jeszcze 56 kluczy, także jeszcze będziemy sobie otwierać. 5-7 Coolant za 20 groszy, to całkiem nieźle. Mamy 4,56 z tych trzech, że tak powiem, otworzeń. Ok, potestujemy sobie dzisiaj mocnych panów, a dokładnie Gold Fury, skrzynkę za dyszkę, evencik ze smokami został przeze mnie już przetestowany. Potwieraliśmy sobie te wszystkie trzy skrzyneczki, tak samo jak ten event, który może... Nie, jeszcze jest. I widzicie, on nie ma w ogóle jakby timera. To jest ciekawe. Czyżby on miał tutaj zostać troszeczkę na dłużej? No ciekawe, ciekawe, ciekawe. No ale jest ten evencik, którego jeszcze nawet nie ruszałem. Także mamy tą skrzynkę dzisiaj za dyszkę. Zobaczmy, co to jest za skrzynka. To jest procentówka z tego, co widzę. Mamy 60% na 5-7 na Orange Peel. I potem mamy już oczywiście profit, ale z tymi 60-kami, <laughs> jak to zabrzmiało, z tymi procentówkami, co jest 60% skin tani, to właśnie tak jak tłumaczyłem wcześniej, jest tak, że jak traficie już skin z tej puli tutaj na początku, to profit macie dość niski, bo macie 10, tutaj macie 44 grosze, tutaj 72, tu 80, no tu już złoty 40 i tu już się zwiększa. Taki w miarę profit, no to można powiedzieć już, że od tej M-ki się zaczyna, no bo otwieracie skrzynkę za dychę, macie za skina za 15, także całkiem spoko. I od tej M-ki już ten profit jest całkiem fajny. Takim skinem do trafienia, takim już najlepszym, w miarę tak, że czuję, że go trafimy dzisiaj na pewno, to jest ten USP, bo jest na niego ponad 0,5%, więc on raczej się dzisiaj pojawi. No raczej na pewno, no bo nie wątpię, że właśnie, że miałby nie wylecieć, no bo jednak nie jest to mała szansa. Tutaj zaczyna się robić dopiero mała szansa, mamy już 0,083.
No także tu już jest dość nisko. Mamy też dwie kosy, mamy Digla Hypnotic za 441 zł. Dużo czwórek tutaj jest, bo jeszcze 44 grosze. Nieźle. No dobra, otwórzmy sobie może 4, przełączę sobie ten tryb, bo o mi tak, no nie wiem, coś mi nie siedzi ten trybek. Oj, szkoda tego teka, ale mamy tą M-kę, o której mówiłem, 16 zł, a otwarcie nas kosztowało 40. No wiadomo, że jak trafimy <clears throat> 3, 5, 7, no to zysku z tego nie będzie. No i to jest ciekawe. <clears throat> To jest ciekawe, bo powiedziałem, że tego USPK na pewno trafimy i trafiłem go już w szóstej skrzynce w sumie, jak, nie, w piątej skrzynce, bo otwieram po 4 i wyleciał w pierwszej, także w piątej skrzynce wyleciał ten USPK, o którym mówiłem, i profit razy 2 od razu mamy, nawet trafiając tylko samego tego teka, także ciekawie. Znaczy USPK, a nie teka. Tak jest tu jakiś tek jest decimator też 56 zł, także spoko. Wyleciał na 5-7, także prawie na zero wyszliśmy tym otworzeniem. Tutaj kosy się pojawiły. Szkoda, że nie doleci do tego droższego 5-7, zostaje tylko boost protocol za 24, co nie jest i tak złe. Myślałem, że będzie w gorszym stanie i będzie kosztowało coś koło tych dwóch dych. O, i to jest spoko otwarcie. Mamy emeczkę, mamy AWP, ale czy to będzie profit? O, to jest AWP Factory New, to musi być profit. 40 zł z samej AWP, więc mieliśmy 15 ponad złoty profitu, także fajnie. Otwórzmy sobie może jeszcze razy 5, 50 zł. I uwaga, no niestety 4 razy 5-7 na 5 skrzynek, więc tutaj banan nam nie wystarczy. Zwraca nam tylko jedną skrzynkę, także średnio. Otwórzmy sobie jeszcze raz. O, i to samo trafiliśmy. No, ciekawa sprawa. No to do 3 razy sztuka. Jak 3 razy trafię to samo, to robię salto. Ok, mamy dwa gloki. Na szczęście 27 zł. No to co, może jakaś bitewka? Może jakaś bitewka. Dodaję skrzynkę Gold Fury za 10, a dajmy sobie 7 skrzynek, dajmy sobie 3 graczy. No nie wiem, czemu dałem prywatną, ale dobra, jak już dałem prywatną, to <laughs> trzeba przywołać boty. Nikt tu mi nie wbije, nie mam komu linka teraz podesłać na szybko, żeby mógł do tej bitewki sobie dołączyć, także dodamy sobie boty. Mamy Henry'ego, mamy Arnolda. No i lecimy. No i lecimy. 11 tysięcy osób jest online. To jest ciekawe. To jest dużo. No jest taka godzina idealna w sumie, żeby sobie siedzieli ludzie. O, AWP Ternis 76 zł kosztuje Factory New. Wow. Ładnie poszła w górę, ale no nie ma co się dziwić. Bardzo fajna AWP. Była strasznie doceniana, jeżeli chodzi o cenę.
A tu proszę. Poszła w górę. Ciekawe, czy skiny w tej skrzynce, w której ona jest, też dzięki temu troszeczkę sobie na cenie zyskały, no bo tak to można było na przykład robić kontrakty, żeby ją sobie wydropić i tak to robić sobie zysk na kontraktach. Także musiałbym to w sumie po odcinku przeanalizować, jak to wygląda. No i mam AWP, ale no niestety, no tutaj Arnold se trafił, nie dość, że AWP, to jeszcze se później trafił Maka Stalkera za 56 zł, no także bitwa raczej nie do wygrania. Damy sobie może taką bitewkę za stówkę. Sprzedam sobie tego Galila. 12 groszy niestety dostaliśmy tylko jako skin pocieszenia. Poczekamy sobie chwilę, dodamy boty 10 sekund. Może ktoś dołączy, mam nadzieję, no, że z tych 11 tysięcy osób nikt nie będzie chciał bić. No come on. No niestety, chyba nikt nie wbije. Chyba nikt nie wbije, mamy Chada, mamy Henry'ego. No dobra, no. Czadzisko. Rywalizujemy ze sobą, chociaż pewnie tak cicha woda, a tu Henry pewnie wygra. No już pierwszy skin dla niego. My niestety 5-7. Okej, mamy tutaj bananka sobie. Dyszka. Tilt Delta. Akacz dla Chada. Na szczęście teraz nikt nic nie trafił, chociaż fajnie jakbym ja trafił, oni nie. Tutaj Henry trafił sobie Bloodsporta. I on na razie prowadzi, on na razie prowadzi. Umacnia się troszeczkę, chociaż mam Czadzisko trafił 5-7 za 24. To tak jakby dwa, to dwa te skiny. Także czat aktualnie prowadzi. Ale chyba właśnie my wskakujemy teraz. My wskakujemy na pierwsze miejsce tym fajnym dropem i jeszcze meczka dolatuje. Fajnie, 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 fajnie to wygląda. I gloczek. Dobre zabezpieczenie tej bitwy, ale jeszcze czekam na tą ostatnią skrzynkę. Ok, mamy P90 i to mi chyba nie zagrozi. Na szczęście nie. Wygrywałem bitwę. 94, 44, 203 zł. Za stówkę bitwa. Całkiem nieźle. Mogło być lepiej, ale i tak fajnie, że wygrałem, nie? Fajnie, że wygrałem. Dodam sobie jeszcze na koniec na czterech też 10 skrzynek. Tutaj sobie wszystko sprzedam. No to tylko z tej bitwy miałem skiny. Nic dodatkowego. No i zobaczmy, czy na 10 skrzynek 3 boty tutaj ze mną walczą. No i let's go. Procentówka, lecimy. Pierwszy dla Henry'ego. Reszta 5-7. Okej. Wszyscy już trafili poza mną. Coś wartościowego. Jerry Henry. No także kto tu prowadzi? No Henry groszami. No teraz zyskał. My mamy pierwszy drop za ponad dychę. Juhu, juhu. Okej, idziemy za ciosem. Drugi skin za ponad dyszkę.
No jak na razie, to wam powiem, że wygląda to raczej kiepsko. Tutaj boty dropią i niestety nie. Uuu, teraz to się posypały dropy. No to chyba Henry sobie wygra tę bitwę. Na spokojnie. Szkoda, że ten USP właśnie nie wyleciał. To jest ciekawe, mi wyleciał w otwieraniu zwykłym, a nikomu dosłownie podczas tych bitew już drugi raz się nie pojawił. Także to jest troszeczkę dziwne. No bitwa, no tutaj Henry i Crusher ładnie im to pooddawało, zrobili sobie profit. Ja to sobie najmniej wydropiłem. No i Henry zgarnął 386 zł i to już jest fajna wygrana. To już jest fajna wygrana jak na 4 osoby za stówkę bitwa. W miarę, no. I to była pierwsza skrzynka. Będziemy sobie testować następne w następnych odcinkach, także dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!